Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Co my tu mamy? Przygody Supermana Jon Kent, czyli syna Kal-Ela, syna naszego głównego Supermana. Mamy jego przygody. A właśnie, za komiks odpowiada przede wszystkim jako scenarzysta Tom Taylor, który pisał m.in. przygody syna Kal-Ela, który chyba tutaj akurat nawet nie pokazali. No dobra, mamy tutaj jeszcze w polecanych lekturach Injustice i to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeśli dobrze pamiętam, na pewno trzeba znać ten tom, ten tom i chyba nawet ten, żeby do końca uchwycić to, co się dzieje w tym komiksie. Jeszcze jako punkt wyjścia można zacząć od powrotu Kal-Ela, ponieważ tutaj na sam koniec historii mieliśmy coś takiego dziwnego, tajemniczego, a mianowicie zaraz Wam pokażę. Tutaj, gdzieś indziej w multiwersum. Nie żyje, jesteś pewien? Tak. Nie słyszę bicia serca, jego synapsy nie wysyłają żadnych sygnałów. Musimy to powstrzymać. Nie, potrzebujemy Johna Kenta. Właśnie. Jakiś czarnoskóry Superman w troszeczkę fajnym, stylizowanym symbolu mówi, że potrzebuje pomocy Supermana, a w zasadzie Jonathana Kenta. I to jest o tyle śmiesznie, że w tym komiksie tutaj mieliśmy zaproponowane, że taki wstęp do ciąg dalszy w serii Superman, ciąg dalszy w serii Action Comics i ciąg dalszy w serii Jon Kent. No dobra, to mamy tego Johna Kenta. Reszta ma... Te pozostałe tomy mają wyjść na początku 2025 roku, ale no właśnie, krótko mówiąc, mamy multiwersum, ktoś poluje, ubija, w cudzysłowie, Supermanów i do walki z tym zostaje, z tym problematycznym kimś, kto tam mignął, ale nie chcę wam za bardzo o tym mówić, zostaje zwerbowany właśnie Jonathan Kent, ponieważ on może coś zmienić. No i tam leci i są różne perypetie, ale najważniejsze to jest to, że ląduje w świecie, spoilowałem co? W świecie Injustice. Mam nadzieję, że nie przyuważyliście zbytnio tego kadru. Właśnie. Injustice. Tytułem jeszcze wstępu jest to historia, w której na skutek ogromnej tragedii Superman postanowił troszeczkę się zmienić, bardzo się zmienić i stwierdził, że żeby nie było już tych tragedii, to on przejmie władzę nad światem. Przeciwstawił mu się Batman i generalnie większość tej serii to opiera się na właśnie walkach superbohaterów, którzy stanęli po różnych stronach barykady. Troszeczkę to przypomina grę komputerową, z której się wywodzi, czyli bo to Injustice to była gra komputerowa, bijatyka, ale ogólnie naprawdę momentami są to naprawdę super, super historie. Ale właśnie, Wracając do tego. Jonathan wylądował w tym świecie Injustice i od razu zauważa, że coś bardzo, bardzo mocno jest nie tak. Ponieważ po pierwsze Batman, Damian, czyli Robin, mają jakieś moce, o czym on nie wiedział. Po drugie, zauważa, że Superman jest inny. Coś się zmieniło. I jego podejście, podejście Jonathana, wiara, nadzieja, to co on rozumiał, widział w swoim ojcu, co widzi w swoim ojcu, widzi, że tu zostało gdzieś utracone. I mu to nie pasuje do końca. I musi się w tym odnaleźć. I to jest najciekawszy element tej opowieści. Czyli starcie, powiedzmy, idei, wiary jeszcze Jonathana, można powiedzieć, z cynizmem, z tą beznadzieją tego świata. Ponieważ on trafił do miejsca, które już dawno nie przypomina zwykłego metropolis, zwykłego świata. Superman jest w innym miejscu, Batman jest w innym miejscu. Jonathan to zauważa. Jonathan kombinuje, czy coś się da jeszcze zrobić. I to jest właśnie największa zaleta tego komiksu, bo powiem tak, jak go zacząłem czytać, początek dla mnie był znowu multiwersum, znowu gdzieś tam skaczą, dobra. Jeszcze powrót do motywów od Bendisa, który tam średnio mi się podobał. Natomiast później, jak już trafił do tego świata Injustice, konfrontacja Jonathana z tamtejszym Supermanem z Injustice na argumenty, niekoniecznie na pięści, tylko właśnie na takie argumenty jest naprawdę, naprawdę fajna. I pod tym względem może być takim uzupełnieniem serii Injustice. Czyli bierzemy sobie serię Injustice, gdzie ci ludzie już się tak zakoptowali, tak bardzo zakopali w swoich podziałach. Batman, Superman już ze sobą nie rozmawiałem, byli największymi przyjaciółmi, to się wszystko rozjechało. Więc wrzucenie w tą serię, w ten świat, w ten moment Jonathana bardzo fajnie zmienia dynamikę. Więc im dalej w las, tym bardziej mi się ta historia podoba. Ale to już ocenicie sami, czy lubicie Injustice i czy lubicie młodego Jonathana Kenta. Jeżeli lubicie, to generalnie komiks jest dla Was. Z mojej strony dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.